Siemanko, tu Wilk, Aware and Capable Citizen Group, witam na kanale i na strzelnicy myśliwskiej Jancykówka. Kontynuujemy wyzwanie Tier jeden, ćwiczenie numer dwa w dniu dzisiejszym. Postawy, którą pokazywałem ostatnio, strzelamy dwa strzały w korpus, jeden strzał w głowę, czyli Mozambique albo Failure Drill. Reżim czasowy do tego ćwiczenia to jest jeden trzy sekundy na pierwszym poziomie, plus dwie dziesiąte, czyli półtorej sekundy do drugiego poziomu i pół, plus pół sekundy, czyli łącznie jeden osiem to jest poziom Tier trzy. Dwa strzały w korpus, czyli kartka A cztery, jeden strzał w głowę, czyli w kartkę, w kartkę A sześć. Dobycie, chwyt, prezentacja, wejście w cel, kontrola odrzutu podrzutu, przeniesienie ognia w ramach obrębie jednego celu. To są umiejętności, które, które nam weryfikuje, weryfikuje nam to, to ćwiczenie. Ok, do roboty. Mój czas jeden dziewięćdziesiąt cztery, czyli się nie zmieściłem. Zabrakło mi do poziomu trzeciego tych, no, niecałe pół sekundy. Yy, tak, nawet no, dużo mniej. Yy, czternaście, czternaście setnych przekroczyłem. No ale tak bywa. Cel, jeśli chodzi o celność, wszystko mamy, wszystko mamy w celu, więc, więc przynajmniej pod tym względem jest, jest ok. Ok, dobra. Ćwiczenie numer dwa zakończone. Yy, przechodzimy do kolejnego, ale to będzie w kolejnym nagraniu. Sekcja komentarzy jest wasza. Dziękuję za wsparcie kanału. Proszę o kolejne. Trzymajcie się do następnego. Świadomość i kompetencje.